Cześć, witam was bardzo serdecznie, jestem Rafalos. To jest kolejny odcinek z gry Raft. Więc tak, na samym początku chcę sobie zebrać tą beczkę, która tutaj jest. Dobra. E, chciałbym sobie spróbować już zrobić jakiś piec, albo jakieś takie rzeczy. Muszę sprawdzić, czy w ogóle mogę już takie robić. Tak. To mi się już... To już wyschło. E, Te cegły po prostu już wyschły. Więc tak. Dobra. Dlatego mogę sobie się w sumie nauczyć, żebym mógł to wywalić już. No, to jest w ogóle już pouczone, więc mogę to wywalić. Dobra, podniosę sobie to. Tutaj mi się planki wyrzucają ciągle. Dobra. Zrobiłem sobie w ogóle mm, kolejną skrzynkę. No tak, na razie to w ogóle muszę wody. Wodę tu mam, więc dobra. Dobra, tam jest wyspa, mo może na nią sobie pójdę. Jeśli akurat y, moja tratwa będzie w tamtą stronę płynąć. Więc dobra. Tak, czy mam piec odblokowany? Chciałbym zobaczyć. Chyba nie mam. Dobra, do pieca potrzebuję e, gwoździ. Gwoździ się robi chyba, z tego co pamiętam, z e, śmieci takich mm, skrapów tych po prostu. Więc dobra. Mm, dokładnie tak. To się robi z tego. Na razie mogę sobie wyrzucić ten młotek. Podnieść. To tylko maila. Z, zbadać je. Mam kilka rzeczy teraz do poznania. Dzięki temu. Dobra. To mogę użyć.
Dobra. Zrobiłbym sobie na pewno więcej skrzynek. Bo skrzynek mi akurat teraz brakuje. To plastik muszę mieć. Dobra. Jedną skrzynkę mam. Więc tak. Jeśli wam się odcinek ten spodobał, możecie zostawić łapkę w górę i suba, bo to pomaga w rozwijaniu tego kanału po prostu. A ja widzę tam już jedną bardzo dużą wyspę. To jest taka wyspa, która jest jednym elementem z ukończenia gry chyba. Bo w tej grze po prostu są, jest takich kilka dużych wysp i żeby ukończyć grę, trzeba każdą z nich odwiedzić. Więc to jest chyba jedna z tych wysp. E, mógłbym w sumie spróbować do niej wejść, ale raczej nie ma sensu. Bo na etapie, którym jestem, to nawet rekina nie mogę tak łatwo pokonać, a co dopiero niebezpieczeństwa, które będą na tej wyspie. Więc na razie tam nie będę iść. Wszystko w swoim czasie będzie. Dobra, tak, potrzebuję sześć mm, cegieł wysuszonych. Tak, sześciu cegieł pewnie nie mam. No tak, nie mam. Musiałbym sobie e, natrafić na jakąś wyspę mniejszą i popływać koło niej. Ponurkować. I wtedy bym coś zdobył. Dobra. Dobra. Co bym zrobił, to chciałbym sobie to zrobić. Bo to jest taka siatka, która pozwala, pozwala, która automatycznie zbiera te mm, rzeczy. Dobra, gdybym nie miał kokosa, to miałbym problem. I tak, taka siatka po prostu się ustawia tak i ona już zbiera. Na przykład teraz pewnie zbie zbierze tą beczkę. Dokładnie. Więc takich bym sobie kilka nastawiał, żebym zbierał sobie szybciej te rzeczy wszystkie. Dobra, tak, do... potrzebuję dużo lin i planków. Planki mam, liny idzie zrobić z tego wszystkiego. Dobra.
Tutaj jest to duża wyspa. Dobra. Ale ją sobie ominę po prostu. Mam jakieś odpadki? Mam jakieś. Zrobię sobie trochę mm, tych siatek. Zrobię liście kolejne. Dobra. Ile mam siatek? Trzy. Dobra, fajnie. Czy mam młot? Mam. Dobra. Zrobię sobie tutaj takie może. Tutaj kolejne dwie siatki. I niech to będzie. Niech to sobie zbiera na razie. Wszystkie materiały. Dobra. Tam się łapie już wszystko. Dobra, musiałbym sobie teraz po prostu w sumie dużo rzeczy łowić, żebym zbierał ciągle materiały. Te siatki mają też maksymalną pojemność, więc to nie jest tak, że mogę sobie zostawić je na kilka godzin. One będą zbierać po prostu kilkaset plastiku. One mają jakąś pojemność, więc trzeba je co jakiś czas opróżniać, żeby dobrze działały. To jest już kolejna wyspa. Będę mógł to... Jak moja tratwa się zatrzyma, to akurat będę mógł sobie popływać przy niej. Pozdobywać trochę rzeczy. Więc dobra. Zrobiłbym sobie jeszcze dzidę. Żeby rekin jak tu przyjdzie, żebym miał jak walczyć z nim. Dobra. Połowię w sumie sobie. Niech te siatki działają, a ja sobie spróbuję zdobyć ryby. Dobra. Więc jak z tego co widzę, idealnie wpadnę na tą tratwą na tą wyspę.
Więc fajnie. I byłem za wolny. Dobra. Trudno. To sobie otworzę. Z tego jest stół. Dobra. Mógłbym sobie łóżko zrobić, żeby, żebym nie musiał po prostu rozjaśniać tak tego ekranu przy edytowaniu filmów. Bo trochę sztucznie to wygląda niestety. Jak tak się rozjaśnia. Więc dobra. Skraftowałbym sobie łóżko, położę je sobie tutaj. I sobie zasnę. No tak. Muszę od razu sobie zjeść. I wypić. Dobra. Gdzie jest ta ryba? Miałem jakąś rybę chyba. Tutaj mam. Dobra, położymy sobie tu. Dobra, złowię sobie ten plastik. Tak, czy mam kotwicę? Pewnie nie mam kotwicy. To już musiałbym sobie ją zrobić. Gdzie ona była? Będzie pewnie już tutaj. Tak. Dobra. Kotwicę mam. Więc ją mogę sobie zamontować. Akurat. Dobra, akurat będę przy wyspie, więc będę mógł i zwiedzić wyspę i popływać sobie. Więc fajnie. Dobra, myślę, że już mogę sobie wyrzucić. Dobra, czekajcie chwilę. Dobra, już jestem. Więc tak. E, chciałbym sobie opróżnić trochę ekwipunek, tylko niezbyt mogę, bo mam za mało e, tych skrzyni wszystkich. Dobra, piasek. Dobra.
Dobra. E, co mogę zjeść, to arbuzów kilka. I tak ich nie posadzę, a przynajmniej sobie trochę odnowię statystyk. Dobra. Teraz tak. Wezmę sobie to. Dobra. E, najpierw może sobie bym poszedł na wyspę. Dobra. Zetnę sobie to drzewo. Drzewo. Dobra. Zetnę kilka desek i trochę liści. Więc fajnie. Co tutaj jest kolejne drzewo? Tam na górze coś jeszcze może być. Jakaś skrzynka może nawet. Czasami są takie rzeczy. Więc tam. Idę. Dobra, kolejne drzewo. I czy będzie jakaś skrzynka? Jest. Skrzynka. Trochę rzeczy dostałem. Fajnie. Dostałem zawias chyba to jest. Chyba tak. No. Zawiasy będą potrzebne do robienia większych skrzyń. Te skrzynie niestety już trochę więcej będą materiału kosztować, ale za to będą większe. No dobra. No ale niestety w tej grze jak e, zatrzymuję swoją tratwę, to zatrzymuje się też całe morze. E, nic, żadne materiały po prostu nie chcą płynąć nigdzie. Tak niestety jest. Jakby to tak nie działało, to mogłyby sobie ciągle płynąć i ciągle się zatrzymywać na mojej tratwie. Ale niestety sobie się zatrzymują. Dobra. On jest już mocno ranny, więc jakbym jeszcze raz do niego podpłynął i go zaczął uderzać, mógłby nawet umrzeć. Gdyby rekin umarł, to po prostu on się zrespi za jakiś czas. Ale będę miał chwilę czasu na... Dobra, raz go trachnąłem. Nie chcę tak ryzykować też, żebym przypadkiem nie zginął.
Dobra, chciałbym się trochę podleczyć. Pójdę sobie na drugą stronę, może on powinien być... On chyba powinien pływać koło tratwy teraz mojej. Więc jak będę po tej stronie, to raczej go tu nie będzie. Przynajmniej nie powinno być. Chyba że tutaj też niczego nie ma. Na to wygląda, że nic nie ma tutaj. Chyba że... Nie, tutaj to już podchodzę chyba do swojej tratwy. Przynajmniej powinienem. No tak. Znowu mnie trafnął. Trafił. Dobra. Mogę też sobie zrobić po prostu przynętę na rekina, który, dzięki której on będzie w jednym miejscu przez jakiś dłuższy czas. Ja będę miał... E, przez co będę miał trochę czasu na po prostu e, no, z, e, zebranie tych wszystkich rzeczy. Więc tak. Ostatnio lepiej szło to. Zepsuła mi się też wędka, więc y, nie mogę zebrać tej jeszcze jednej ryby, przez co y, nie mogę zrobić przynęty na rekina. Niestety. Na razie to bym chciał się uleczyć w sumie. Trochę. Także mam odblokowaną tą pastę taką e, leczniczą. Nie. Aż mogę w ogóle robić coś z wodorostów. Wygląda, jakbym nie mógł. Czy zbadałem wodorosty? Tak. Aha, bo tu, dobra, już pamiętam. Tą, pas, tą pastę z wodorostów się robi przy użyciu pieca. Więc dopóki pieca nie będę miał, nie będę mógł mieć też tej pasty. Niestety.
Gdzie jest rekin? No prawie unik zrobiłem, ale prawie. Dobra. I znowu mam tak mało życia. Czyli... Dobra, w sumie z taką ilością życia to i tak nic sobie nie zrobię tutaj. Musiałbym popłynąć dalej. Dobra, tak. Myślę w sumie, że to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Rozbudowałem trochę tratwę. No, nieudane próby miałem nurkowania. Chwila. Jeszcze nie koniec. Dobra. Tratwo, chodź tu. Udało mi się zabić rekina, więc no. Więc tak. Co zrobiłem, to tak. Nieudane próby nurkowania, rozbudowałem trochę tratwę. Udało mi się zabić pierwszego rekina. Więc teraz mogę sobie jego łeb założyć, chociaż on trochę zasłania widok, więc tego nie będę robić. Więc tak. To by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Jeśli wam się odcinek spodobał, zostawcie łapkę w górę i suba. Więc to by było na tyle, no i cześć.